Witōmy piyknie, chopki i dziołszki. Ôstatnio przi ślōnskich recynzyjach połazili my trocha po świyżym lufcie, a dziś na ôdmiana posiedzymy w chałpie i poôsprawiōmy trocha ô technologijach. Tak tyż jak i ôstatniōm razōm partnerym tego ôdcinka sōm firma Gigabyte i Nvidia, kerzy majōm do wŏs specjalnõ ôferta wakacyjnõ podlinkowanõ pod tym filmym. Karta, kerõ chcymy wōm dzisiej pokŏzać, to Gigabyte Nvidia GeForce R T X trzydzieści osiemdziesiąt. Tyn zocny kōnsek hardware'u cechujōm wysokie taktowanie zygorōw, moc wydajne chłodzynie WindForce, dziynki kerymu nigdy niy chyci ôna wysokij tymperaturze, a wy niy uwarzicie sie we waszyj gamingowej izbie, a dodatkowo a i przi nojwyższych ôbrotach niy robi żŏdnego larma. dziesięć giga pamiyńci RAM D D D R sześć, elegantny, ciaciany metalowy backplate na zadku i na to wszysko cztery lata gwarancyje w przipadku, jakby sie tam coś storbiło. Żeby niy było, że tak ino fanzolymy, to pokŏżymy wōm, jak ôna funguje we akcyji i jake kosmiczne technologije ôbsługuje. Do prezyntacyje narychtowali my do wŏs sztyry gry. Na piyrszy ôgiyń szpil, kery znajōm bezmaś wszyscy, niyzależnie ôd wieku i gustōw growych. Minecraft. Niby prostŏ gra, zbudowanŏ choćby z klockōw, ale je to jedyn z lepszych przikładōw w fungowaniu ray tracingu, czyli śledzyniŏ promiyni. Niby wszyscy już żeśmy to widzieli, no ale styknie wcisnōńć ino jedyn knefel i przenoszymy sie do blank inkszego świata nowyj generacyje. Rōżnica je tak srogŏ, iże miejscami wyglōndŏ to jak nowŏ gra. Bez ray tracingu karta niy ma za wiela do roboty, a wręcz pedziołbych, że jij sie mierzi. Już zaś przi włōnczōnym ray tracingu skŏkŏ na wyższe ôbroty, ale spokojnie, bez nerwōw. Wszysko ciyngiym śmigało gibko, a niy ôdczuli my żŏdnych spadkōw płynności. Terŏzki coś nowszego, wyrōb krajowy, Cyberpunk dwa tysiące siedemdziesiąt siedem. Sam możymy wōm pokŏzać wiyncyj technologii ôd Nvidie, bo sam mōmy niy ino ray tracing, ale tyż D L S S, kery pozwoli wyświetlać gra we wysokij rozdzielczości, a przi tym karta niy dostanie hercklekotōw i ôtrzimie wysoki F P S, a to wszysko bez rezygnowaniŏ z nojwyższej jakości śledzyniŏ promiyni. Cyberpunk je przipadkiym szpilu, kery bez tych technologii traci dużo na wyglōndzie. Zaś z nimi wyglōndŏ to wszysko choćby moderne cyntrum Katowic, ale to mōmy nadzieja gibcij jak w roku dwa tysiące siedemdziesiątym siódmym. Cyberpunk to niestety trocha niewdzięcznŏ gra do nagrywaniŏ a testowaniŏ sprzyntu, bo ôptymalizacyjŏ, coby to pedzieć szczerze, durś niy wyrywŏ z laci, bo poradzi zadusić nawet nojmocniejszy sprzynt, ale wejzdrzeli my na wszyske zygory, tymperatury i przi maksymalnie nasztalowanych ôpcyjach karta durś dŏwała rady.
A terozki dowód na to, iże mōmy wszysko pod kōntrolōm. Ha! To bōł taki wic, bo godōmy ô grze Control. Fabuły niy byda wōm przibliżoł, bo prziznōm sie szczerze, że je ôna zakryncōnŏ choćby krauza z żurym i niy za wiela żech ś nij spokopiōł, możno wy poradzicie wiyncyj. Gra z dwa tysiące dziewiętnastego roku, jedyn z piyrszych przikładōw wykorzystaniŏ śledzynia promiyni na tako skala w połōnczyniu z D L S S-ym, a krōm tego gra ôdznaczajōncŏ sie pōnadprzeciyntnōm możnościōm destrukcyje ôtoczyniŏ, a godajōnc w prostych słowach, mogecie moc rzeczy tam wyciepnōńć w luft a rozwalić. Przi tyj grze poradzili my wycisnōńć z karty rekordowõ ilość F P S-ōw bez rezygnowaniŏ ze żŏdnego z zaawansowanych efektōw. A na koniec troszka rozgrywki wieloosobowej. Szpil, szłoby pedzieć, terozki dŏwejcie pozōr na trudne słowo, kōmpetytywny. Tukej liczy sie dobry ślyp, szwung, dynamika, a przede wszyskim refleks. A tak prawie mianuje sie kolejnŏ technologijŏ ôd Nvidii, kerŏ idealnie sprawdzi sie w grach tego typu, czyli tak zwane, jak sie to gŏdŏ, strzelanki nawalanki. Niy umiymy niy zwrōcić uwagi na to, jak sam sie mianujōm postacie, kerymi mogymy grać. Mōmy sam Fara, ale niy tako fara z farorzym, ino tako agresywno dziołszka, kerŏ poradzi furgać choćby fliger, a strzelać rakietami. Ana. Sam pozwola sie ino zacytować tako staro ślōnsko śpiywka. Ana, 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 jŏ cie zowizo dostana. No i coś, co idzie zobaczyć w niejednym ajnfarcie i na ulicy na Gōrnym Ślōnsku. Złomiŏrz. Abo inakszyj, jak sie to gŏdŏ elegantnie, lubownik darmowyj ajzy. A żeby jeszcze bardzij prosto wyreklerować wōm, na czym polegŏ technologijŏ Reflex, badejcie. Reflex off, reflex on. Pewnikiym coś takigo dŏ wōm srogo przewaga nad przeciwnikiym, kery musi sie ôbejść bez takich technologii. Przi takich grach to rŏz za kedy ułamek sekundy poradzi decydować ô zwyciynstwie abo porażce. No, to troszka my poszpilali, troszka poôsprawiali i mōmy nadzieja, iże poradzili my wōm przibliżyć te wszyske skōmplikowane technologiczne tymaty w prosty, przistympny i zabawny sposōb. Sami żeśmy sōm posiedzicielami a użytkownikami takich kart, niy ino jako gracze, ale tyż youtuberzy i streamerzy. Bez toż trocha wiymy, ô czym gŏdōmy i radzi my sōm pokŏzać a ôpisać sprzynt, kerego używōmy na co dziyń przi swojij robocie, a kery i wōm mogymy polecić.